Cześć i czołem, drodzy widzowie. Parę tygodni temu w Biedronce za 10 zł z koszyka z książkami dorwałem taką oto pozycję Mury autorstwa Davida Frye, nie jestem pewien wymowy, sorry. Wspaniała pozycja, którą wciągnąłem jednym tchem. Ponieważ mury są niedocenionym, a nieodłącznym elementem naszej cywilizacji, a nawet jej najbardziej powszechnym i koniecznym elementem. Autor opisał wiele murów ciągnących się przez tysiące lat i kilometrów, ale w epoce najnowszej dość skrótowo i pośpiesznie, mym zdaniem, zakończył swą pracę. Akurat w tym punkcie historii, w którym budowanie murów powróciło z niespotykaną mocą. Pominął wynalazek, który podzielił świat jak nigdy. I dziś opowiem Wam o tym najbardziej zabójczym i okrutnym z wynalazków ludzkości. Wygląda na niepozorny kawałek drutu. I wielu z Was miało pewno z nim kiedyś do czynienia. Najprędzej rozerwaliście sobie nogawkę spodni albo skaleczyliście nogę czy rękę. Zaprojektowany, by odciążyć rolników i umożliwić hodowlę na dużą skalę, stał się narzędziem masowej zbrodni. Mowa o drucie kolczastym. I to będzie jego historia. Zapraszam. Problem grodzenia pól i łąk jest tak stary, jak osiadły tryb życia naszego gatunku. Gdy chciano coś posiać i zabezpieczyć wzrost plonów przed intruzami, albo hodować zwierzęta tak, by nam nie uciekły i aby nic ich nie zeżarło, no trzeba było je jakoś zabezpieczyć. Ogrodzić. Tak samo jak ludzie dla bezpieczeństwa grodzili swe siedziby przed barbarzyńcami. Tam, gdzie było ciasno, łatwo było miedzę między polami i łąkami rozdzielić kamiennym murem. Czasem dla bezpieczeństwa, częściej dla podkreślenia prawa własności. Gdy ludzkość trafiała na wielkie, otwarte przestrzenie, żadnym sposobem nie dało się takiego ogromu zabezpieczyć. Wszelkie techniki zawodziły. Mur z kamienia czy cegły był zbyt drogi i czasochłonny, a drewniane płoty także wymagały mnóstwa pracy i materiału, a do tego co parę lat trzeba było je stawiać od nowa. Ogrodzenia z wszelkiej maści faszyny robiło się szybciej, ale też szybciej gniły. Wobec tego każdy musiał sam pilnować swego dobytku, zwierząt i pól. W XIX wieku, epoce przemysłowej, możliwym stało się stworzenie materiału, który będzie tani i prosty w produkcji, a przy tym umożliwi zabezpieczenie zwierząt czy zbiorów oraz skanalizowanie ruchu istot żywych, nawet na największych farmach.
Wynalazek ten był odkrywany kilka razy w różnych miejscach i w przeciągu mniej więcej 10-20 lat, dlatego jak każdy sukces ma wielu ojców. Pierwszym wynalazcą, który opatentował w 1860 roku stalowy drut z wystającymi ostrymi krawędziami do budowania płotów, był Francuz Léonce Eugène Grasson Baledon. I jeśli wymówiłem to źle, to przepraszam, ale naprawdę się starałem. 5 lat później jego rodak Louis-François Janon opatentował swój projekt drutu splecionego z dwóch odcinków, z których wystawały kolce. On też jako pierwszy nazwał ów wynalazek, ten paskudny twór, drutem kolczastym. Jego patent stał się na tyle znany, że w Europie uznano go za ojca tego wynalazku. Nie inaczej było w Stanach Zjednoczonych, po drugiej stronie oceanu, gdzie po wojnie secesyjnej ludność wsparta tak zwanym Homestead Act ruszyła na zachód, by zasiedlić wielkie równiny. To mityczny czas podboju Dzikiego Zachodu, przez który kowboje na koniach przeganiali na nowe pastwiska stada bydła. Mogli to robić, bo teren był otwarty i nic nie stało na ich drodze, był po prostu nieogrodzony. W podobnym czasie co Francuzi na ideę drutu z kolcami wpadł Lucien B. Smith z Ohio, który chciał ogrodzić wielkie równiny, by krowy sąsiada przestały wyjadać trawę na nie jego łąkach. On i jego wynalazek też nie zyskali rozgłosu. Następny był farmer Joseph Glidden. Połączył on swe siły z innymi twórcami drutu kolczastego, Jacobem Hayesem, który był handlarzem drewnem, oraz Isaakiem L. Elwoodem, który sprzedawał artykuły żelazne. Hayes trochę później w sądzie bił się o uchylenie patentu Gliddena i w międzyczasie też ruszyła firma Barb Fence Company, którą sążnie dofinansował w zamian za udziały Charles Francis Washburn. Ci czterej panowie przeszli do historii jako Wielka Czwórka. Wszyscy spotkali się w Illinois, w położonym na zachód od Chicago miasteczku DeKalb, które stało się amerykańską ojczyzną drutu kolczastego i ten ma nawet w tym mieście swe muzeum. To prosty, masowo produkowany wynalazek, który mógł ogrodzić łąki dla bydła, odizolować uprawy od zwierząt i trzymać je z dala od torów kolejowych, gdzie mogły zagrażać pociągom. Od lat 70. po 90. XIX wieku trwał druciany wyścig zbrojeń. Wielu próbowało swych sił w tym biznesie, lecz pod koniec wieku, gdy powstała American Steel and Wire Company, na rynku zostali tylko najwięksi. Nowy moloch robił wszystko od A do Z. Sam wytapiał stal, przerabiał na drut i sprzedawał w całym kraju. I choć drut stworzono po to, by skuteczniej hodować bydło i uprawiać ziemię, bardzo szybko udowodnił, że jego ostre kolce mogą ściągnąć na ludzi i zwierzęta tragedię. Ogrodzone drutem wielkie równiny uniemożliwiały migrację dzikich zwierząt oraz wolnych stad bydła zimą z północy na południe.
Więc zwierzęta złapane w drut albo przez niego zablokowane umierały w śniegu z głodu, zimna, chorób oraz ataków drapieżników. Ten incydent nazwano Big Die Up. Wolni rancherzy i kowboje stracili możliwość pracy, nie mogli już przemieszczać swych stad. Podobny podły los spotkał przecież Indian. Zaczęli więc ciąć druciane płoty, by móc przejść. Ci, którzy stawiali te płoty, zaczęli więc do nich strzelać, a ci, którzy cięli płoty, odpowiedzieli ogniem. I tak w Teksasie wybuchła wojna o cięcie płotów. Wtedy to zauważono, że tak samo jak płot z drutu kolczastego powstrzymuje krowy przed jego przekroczeniem, równie dobrze powstrzymuje przed tym samym ludzi. Pierwsi spróbowali tego Portugalczycy w Mozambiku w 1895 roku, tłumiąc bunt tubylców. Choć wrogów było tysiące, a kolonizatorów tylko kilkuset, to Portugalczycy wpadli na genialny pomysł, jak zniwelować tę przepaść. Otoczyli swe małe pozycje drutem kolczastym. Gdy czarni wojownicy, czując ból i zaczepiając się o drut, na kilka sekund nieruchomieli, powodując zator w przejściach przez drut, stawali się łatwym celem dla karabinów maszynowych. To odkrycie miało doprowadzić po dziś dzień do męczarni i śmierci daleko ponad 100 milionów ludzi. Dopiero drut kolczasty umożliwił utrzymanie wielkich mas ludzkich w jednym miejscu. Ludożerna kariera drutu kolczastego rozwijała się dwutorowo. Rozwijał się dosłownie i w przenośni na linii frontu między żołnierzami walczących stron i daleko od huku armat, na wojnie przeciw tym, którzy nie mieli jak się bronić. 4 lata po tym, jak użyto drutu kolczastego przeciw wojownikom Tsongów w Mozambiku, kawałek dalej na południu Afryki znaleziono dla niego kolejne zastosowanie. Ogrodzono nim prostokątne połacie pustej ziemi, którą łatwo było z góry obserwować. Zapędzono w te nowe ludzkie zagrody rodziny Burów, którzy walczyli z brytyjską inwazją. I tak oto drut kolczasty umożliwił powstanie pierwszego, nowoczesnego obozu koncentracyjnego. Co prawda przed Brytyjczykami pierwsi na podobne rozwiązania wpadli i testowali je Hiszpanie na Kubie, ale to żołnierze jej królewskiej mości wyznaczyli standard, który potem powielali i rozwijali wszyscy tyrani tego świata. Gdy Rosjanie walczyli o Port Arthur z Japończykami w Mandżurii, wpadli na pomysł, by drut kolczasty dodatkowo podpiąć do prądu. Dzięki temu atakujący z szaleńczą brawurą Japończycy, nawet gdy poświęcali swe życie i rzucali się na druty, nie mogli skutecznie gołym ciałem zrobić wyrwy w elektrycznym płocie. Drut kolczasty i prąd pod wysokim napięciem miały stać się zażyłą parą i trzymają się razem po dziś dzień. Każdy z Was kojarzy obrazki z I wojny światowej, ziemia niczyja, błoto, leje po bombach, tonące w wodzie okopy I drut kolczasty. Miliony kilometrów drutu kolczastego, układającego się w linie, kółka, ślimaki i wszelkie inne geometryczne figury, jakie tylko człowiek może wymyślić. Żołnierze szybko odkryli, że nawet po ostrzale artyleryjskim, gdy drut został poskręcany i pomieszany przez siłę wybuchu, wcale nie przestawał być przeszkodą. Kłębiąc się i kotłując, tworzył nowe, nieznane formy, których ludzka ręka nie potrafiła rozplątać. Wystarczyło więc zadrutować granicę leju po bombie i połączyć zaporę stworzoną ręką człowieka z zaporą stworzoną ręką boga wojny Marsa. Jego produkcja niewiele kosztowała, ale przejście przez drut kosztowało życie jakieś 10 milionów ludzi. Drut kolczasty, zadając ból, zaczepiając się ubranie i wyposażenie żołnierza, unieruchamiał go. Im żołnierz bardziej się miotał i panicznie szarpał, tym bardziej utykał w drucianym kłębku. Na widoku, w bezruchu i bez szans na przeżycie stawał się właściwie nagi. Symbolem tamtej wojny są zdjęcia zwłok żołnierza wiszących na drucie kolczastym, niczym Jezus na krzyżu. By pokonać drut kolczasty i stojący za nim karabin maszynowy, ludzkość skonstruowała czołg. Ten zaś ewoluował tak daleko, że dawno zatracił swój pierwotny cel, jakim było miażdżenie i neutralizowanie nieludzkich kłębów stalowego drutu. Czołg pojechał dalej, a idąca za nim piechota wciąż musiała użerać się z drutem. Do tego wzbogaconym nowym wynalazkiem, minami przeciwpiechotnymi. A tu pokazuję wam wyjątkowy fragment drutu, który pochodzi z pozycji Legionów Polskich na reducie Piłsudskiego na Wołyniu pod Kosniuchówką. To tam w lipcu 1916 roku podczas ataku wielu Rosjan zostało rannych i utknęło w pasie ziemi niczyjej na drutach. Od ostrzału wybuchł pożar i żołnierze polscy stali się świadkami makabrycznego widowiska. Przez całą noc widzieli i słyszeli krzyki płonących żywcem Rosjan, zaplątanych w drut kolczasty na przedpolu. Ta bitwa skończyła się grubo ponad 100 lat temu, a mimo to wciąż w całym tym lesie, wszędzie, zarówno na reducie Piłsudskiego, jak i na każdym innym odcinku, na kilometry w lewo i prawo od tej pozycji, wciąż można znaleźć mnóstwo kawałków popękanego drutu kolczastego. Ten fragment razem z innymi przedmiotami zabrałem na pamiątkę i poprosiłem mego tatę, by z tych reliktów wyspawał mi pamiątkowy krzyż. Jeśli chcecie o nim usłyszeć, to napiszcie w komentarzach, kiedyś zrobię osobny film, ale tutaj chciałem wam pokazać z całej tej figury, rzeźby właśnie ten wyjątkowy kawałek drutu kolczastego. Taki sam drut otaczał obozy jenieckie, gdzie miliony ludzi w głodzie i chłodzie czekało końca wojny. Inni, internowani cywile, znaleźli się za drutami, bo byli dla władzy podejrzani. I początkowo drut miał utrzymać w miejscu wszelkich niewygodnych i podejrzanych ludzi, dopóki nie znajdzie się lepsze rozwiązanie. A umieranie za drutem było poniekąd efektem ubocznym. Od momentu narodzin Rosji bolszewickiej, jej policji politycznej Czeka, drut kolczasty zaczął służyć temu, by było łatwiej niewygodnych ludzi wymordować.
A najwyższą formą tego, co wymyślili Anglicy przeciw Burom, jest to, co Niemcy zgotowali Żydom i innym narodom Europy. Obozy koncentracyjne oraz obozy zagłady oparte były na kilku liniach drutów, podpiętych do prądu i rozwieszonych na betonowych słupach, za którymi potrafiły być pola minowe. Drut rozstawiany w kozłach i zaporach był na ulicach, drut był na stacjach załadunkowych, w oknach wagonów i na końcu druty obozowe umożliwiły sprawne przeprowadzenie ludobójstwa na przemysłową skalę. Oczywiście drut da się pokonać. Nie jest przecież zawsze pilnowany i nie jest zaporą idealnie szczelną. Jednakże jego pokonanie wymaga nadludzkich poświęceń. I tak było w Sobiborze, gdzie w trakcie powstania w 1943 roku ogrodzenie z drutu kolczastego zawaliło się pod ciężarem napierających na niego ludzi. Człowiek, nawet zdesperowany, wcale nie tak łatwo godzi się z myślą o tym, że umrze, a nawet jak się pogodzi, to ciało odruchowo będzie reagowało na ból wrzynających się w ciało drucianych kolców, odmawiając posłuszeństwa. I mimo tego wtedy, w 1943 roku w Sobiborze, jak i w wielu innych miejscach na świecie, ludzie zdecydowali się w akcie desperacji, by mimo bólu rzucić się na druty. Po wojnie, choć wojskowe znaczenie drutu kolczastego zmalało, to drastycznie wzrosła jego rola kontrolno-policyjna. Powstał nowy wynalazek, drut żyletkowy, zwany też koncentriną, wykonana ze stali nierdzewnej, by nigdy nie zgniła. Dzięki ostrzom żyletkowym boleśniejsza i ostrzejsza niż wszyscy poprzednicy razem wzięci. Do tego pakowana w rolki, które rozkłada się lekko i przyjemnie, od razu formując trójwymiarową barierę, nie wymagającą dodatkowego kotwienia przy pomocy słupków czy prętów, jak drut z I i II wojny światowej. Łatwo ją spiętrzyć, tworząc błyszczący mur z żyletek. Ów drut jest obecnie stosowany wszędzie na świecie, zarówno w miejscach, gdzie zdążył zardzewieć jego mający dekady na karku poprzednik, jak i w zupełnie nowych miejscach. Jest też, rzecz jasna, elementem muru, którym odgrodziliśmy się od Białorusi. I chciałbym na koniec podkreślić dwie kwestie, o których mówiąc o murach i o drucie kolczastym rzadko się myśli. Największą ofiarą tego drutu poza ludźmi, którzy w ten czy inny sposób mordują się wzajemnie w jakiejś świadomości tego, do czego zmierzają, wielkimi ofiarami tych drutów są zwierzęta. Człowiek jest inteligentny, wykombinuje coś. Widzieliście nawet z nagrań z granicy białoruskiej, jak uchodźcy próbują przerzucać jakieś deski, pręty, rzucają ubrania na drut. Są w stanie jakoś wykombinować, jak zneutralizować tę zaporę, ponieważ nawet najlepszy drut kolczasty jest bezużyteczny, jeśli nie stoi za nim wartownik. A zwierzęta nie wiedzą, co się dzieje, nie rozumieją tego. Nie przetną drutu, nie przeskoczą nad nim, nie zawsze się przekopią. Dlatego najbardziej cierpią one, a drut i masowe grodzenie wszędzie na świecie bardzo negatywnie wpłynęło na naszą przyrodę. I w tym upatruję takiej dodatkowej, ukrytej, nie do końca na co dzień świadomej tragedii, jaka wynikła z tego wynalazku.
No a poza tym, choć Niemców uważamy za absolutnych mistrzów w tworzeniu obozów koncentracyjnych, obozów pracy przymusowej i obozów zagłady, to kolejne płoty z drutu kolczastego powstają w różnych miejscach na świecie, jak na przykład Korea Północna czy Chiny. Tak samo nigdy nie zniknęły z Rosji. Mamy je w wielu miejscach w Ameryce Południowej i Afryce, ale nawet Stany Zjednoczone nie szczędzą pieniędzy na produkcję nowego drutu żyletkowego. I to jest, proszę Państwa, bardzo mroczny wynalazek, który namieszał w historii naszej cywilizacji, myślę, że dużo bardziej niż jakże złowrogi automat Kałasznikowa czy bomba atomowa. I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, żegnam się i życzę spokojnej nocy, bo jak znam życie, dodam ten film w nocy. Czołem.